Over the horizon.
Tata okropnie przytył. Kiedy tata skończył drugi talerz kremu, włożył serwetkę w kółko i powiedział: W każdym razie już postanowione. Od jutra zaczynam dietę. Spytałem, co to jest dieta. I mama mi wytłumaczyła, że tak się mówi, kiedy człowiek mniej je, żeby nie być gruby. Naprawdę przytyłem, powiedział tata. To, że ktoś przytył, podobno znaczy, że jest gruby. Ja tam nie uważam, żeby tata był taki przytyty. Może tylko tam, gdzie nosi pasek. Ale kolacja się skończyła, więc już nic nie mówiłem, tylko poszedłem spać. Następnego dnia była niedziela, a w niedzielę mama robi fantastyczne śniadanie z opiekanym chlebem, drożdżówkami, czekoladą i dżemem pomarańczowym, tym, w którym są kawałki skórki, ale i tak jest bardzo dobry. Tata, żeby nie przytyć, wypił filiżankę kawy bez mleka i bez cukru i to wszystko. Kiedy jadłem, tata na mnie patrzył, a potem powiedział do mamy: Zastanawiam się, czy mały też trochę nie przytył. Mama odpowiedziała, że ja nie tyję, tylko rosnę, a to nie to samo. Tata powiedział, że oczywiście, a poza tym i tak jestem za młody i nie miałbym dość silnej woli, żeby przestrzegać diety. Po, potem poszedłem z tatą na spacer. Często to robimy w niedzielę i bardzo lubię spacerować z tatą, który mi opowiada masę wspomnień z czasów, kiedy wygrał wojnę. Była ładna pogoda i wszyscy wyglądali na zadowolonych. W cukierni było pełno ludzi, którzy kupowali ciastka. Chciałem zatrzymać się na chwilę, żeby obejrzeć wystawę, ale tata pociągnął mnie za ramię, mówiąc: nie stójmy tutaj. A przed cukiernią tak ładnie pachniało. Potem poszliśmy na targ. Na targu jest fajnie, kiedy chodzimy tam z mamą. Sprzedawcy dają mi czasem jabłko albo krewetkę, ale tata nie chciał tam zostać. Wracajmy, powiedział. Robi się późno. Wyglądał na zdenerwowanego. Na obiad mama zrobiła przystawkę, zupełnie jak w restauracji. Zwiniętą szynkę z majonezem i innymi rzeczami w środku. Pycha! Potem był kurczak z kartofelkami i zielonym groszkiem. Dwa razy sobie dokładałem. Sałata, camembert i tort. Obiad był taki pyszny, że kiedy skończyliśmy jeść, było mi trochę niedobrze. Zdziwiłem się, bo tata też wyglądał tak, jakby się nie czuł najlepiej. A przecież jadł tylko sucharki, szpinak i trochę piersi kurczaka. Wyszliśmy we dwóch do ogrodu. Tata usiadł na leżaku, a ja położyłem się na trawie. A potem przyszedł Alcest, żeby się ze mną pobawić. Alcest to ten kolega ze szkoły, który jest strasznie przytyty. Bez przerwy je. Alcest powiedział tacie cześć. Wyjął z kieszeni kawał czekoladowego ciasta i zaczął jeść. Ciasto było trochę zgniecione, ale wyglądało na dobre.
Nie poprosiłem, żeby mi dał gryza, bo Alcest się strasznie złości, kiedy chce się jeść jego rzeczy. Tata spojrzał na Alcesta, przejechał językiem po wargach i powiedział. Powiedz, Alcest, w domu nie dają ci jeść? Dają, odpowiedział Alcest. Dziś na obiad była duszona wołowina z pysznym sosem, który wyciera się chlebem. Mamie ten sos zawsze świetnie wychodzi. Robi też dobry bigos, a wczoraj na kolację... Dobrze, dobrze, wystarczy, krzyknął tata i zaczął czytać gazetę. Co mu jest? Spytał mnie Alcest. Nie lubi duszonej wołowiny? Zaproponowałem, żebyśmy pograli w piłkę. Graliśmy sobie, kiedy zza płotu wyjrzała głowa pana Bledur. Pan Bledur to nasz sąsiad. Bardzo lubi się z tatą przekomarzać i jest strasznie śmieszny. Jak tam dzieci? Spytał pan Bledur. Bawicie się? A potem spojrzał na tatę, który wciąż czytał gazetę. Powinieneś z nimi pograć, powiedział pan Bledur. Trochę ruchu dobrze by ci zrobiło. Ostatnio zacząłeś tyć. Tata już nie przytyje, powiedziałem. Jest na diecie. Pan Bledur głośno się roześmiał i to się tacie nie spodobało. Żebyś wiedział, że jestem na diecie, krzyknął tata. Żebyś wiedział. Jestem na diecie, żeby nie stać się taki gruby, brzydki i głupi jak ty. Ja jestem gruby? Ja? Krzyknął pan Bledur, który przestał się śmiać. No, powiedział Alcest. Prawda przemawia ustami dzieci, powiedział tata. A ty będziesz dalej tył, bo nigdy nie będziesz miał dość silnej woli, żeby przeprowadzić dietę. Ja nie będę miał silnej woli? Zapytał pan Bledur. Ty, grubasie, odpowiedział tata. Pan Bledur przeskoczył przez płot. Jest gruby, ale dobrze skacze. I zaczęli się z tatą popychać. Patrzyliśmy, jak się bawią, kiedy znowu z domu mama zawołała. Chodźcie, dzieci, podwieczorek gotowy. Kiedy skończyliśmy podwieczorek, wyszliśmy znowu do ogrodu. Pan Bledur już sobie poszedł i tata zbierał kawałki gazety. Zamiast się wygłupiać, lepiej zjadłby pan podwieczorek, powiedział Alcest. Był piernik. Nie za dużo, ale naprawdę przepyszny. Tata spojrzał na Alcesta i powiedział mu, że jak będzie potrzebował opinii w sprawie jedzenia, to nie omieszka go zapytać. Zgoda, powiedział Alcest. Myślę, że to jest dobry pomysł, bo na jedzeniu Alcest zna się jak mało kto. Ponieważ zaczęło padać, mama kazała nam wejść do domu. Poszliśmy wszyscy do salonu. Mama robiła na drutach i słuchała radia, a tata czytał kawałki swojej gazety. W radiu nie było nic ciekawego. Jakaś pani tłumaczyła, jak robi się potrawkę z królika. Tata też uznał, że to nieciekawe. Zgaście to radio! Krzyknął i poszedł do swojego pokoju. Alcest był niezadowolony. To moja ulubiona audycja, powiedział. Alcest poszedł, bo zrobiło się późno, a poza tym nie było już piernika. Kolacja gotowa, krzyknęła mama. Poszedłem umyć ręce, a kiedy wszedłem do jadalni, tata już siedział przy stole, strasznie smutny.
No i okropnie się zdziwiłem, bo mama, która przecież ma dobrą pamięć, kompletnie zapomniała o diecie taty. Dała mu na kolację mnóstwo rzeczy, była nawet fasolka z mięsem. Taty to wcale nie zdziwiło. Trzeba przyznać, że był bardzo zajęty jedzeniem. I kiedy tata skończył drugi talerz kremu, włożył serwetkę w kółko i powiedział: W każdym razie już postanowione. Od jutra zaczynam dietę.